Jestem ciekaw, czy coś tu widać. Ani tego, ani człowiek tego rekonstrukcji.
Potem się wydawało, że każda scena na przykład potem tak, tak, tak.
Fajna. Ciemno tutaj.
Mhm.
Co tam widać ciekawego?
Zdjęcia z filmu.
Z filmu z Kingsajz?
Mhm.
Mhm.
Piszę ci.
Widać w telefonie. Tu jest opisany film i zdjęcie z tego filmu. Zaklęte rewiry. Ziemia obiecana. Jak daleko stąd, jak blisko. I wszystko można zobaczyć. O. Pomysłowe to jest.
No, Misiu Uszatek, ja chcę zobaczyć misia Uszatka.
Tak? Muzeum Kim- Kinematografii w Łodzi. Bardzo fajnie to zrobione. O kurczę, jakie lustro. Fajnie to pomysłowe jest.
Fajna szafa. Jak szafa.
Mhm. Ja myślałem, że to z tego idzie, a to idzie z projektora. Ale kurde maszyna. Podobna batka do tej, do koparki, nie? Dolores. <laughs> Fajne. Tylko słabe oświetlenie już nie jest tak. No tu już jest konkretny sprzęt.
Ale tutaj ciemno. No ale sufit jest piękny. Ogólnie takie pomieszczenie jakieś konkretne. Piec kaflo, kaflowy. No niestety bez lampy to kiepsko będzie, ale coś zrobić.
Ale tutaj w masie
Ja cię, ale pięknie. Kurczę. Pierwszy raz jestem w takim pomieszczeniu. Całe z drewna. Każde pomieszczenie jest jakoś nazywane, ale tu nie widziałem, jak to się nazywa. A, tam jest. Sala jadalna, coś takiego. Ale bajecznie. My z pieskiem wchodzimy, tu można z psem. Oświetlenie jest takie ino ino, ale naprawdę tu jest konkretnie. Pięknie to wygląda. Idziemy następna. Jestem ciekaw, co to za sala będzie. Pewnie taneczna. A tu co tu jest? Sala mauretańska. Czyli to są różne sale. Wszystko okamerowane, ładno, odnowione. Jakie piece. Tutaj to nic nie widać. Ale konkretnie. I tu jest sala balowa. No zgadłem. Ale kurczę, no to nie jest do ujęcia wszystko.
Firmę padła w dwudziestym siódmym roku, więc inaczej mówiąc, gdyby brać tak księgowo, to oni już powinni ogłosić upadłość sześć siedem lat wcześniej, ale magia nazwiska działała i wszyscy widzieli te pałace.
Takie...
No, nie ma tego złego w życiu, co by na dobre nie wyszło, bo dzięki temu poznali przetrwali, bo się roz, rozjechali po świecie, większość wyjechała do Francji.
A to co to za sala? Gabinet study.
No i
To jest pomieszczenie szatnia. Ale te piece to są konkretne.
Idziemy dalej. Oskar? O proszę. A gdzie jest Daniel? Tu Fryderyk, Oskar. A ładne zdjęcia. Srebrny niedźwiedź, dziesiąta muza, platynowe lwy, orzeł, złota żaba i Oskar. Następne pomieszczonko i taki piękny piec. Tu coś dla mnie by było. Stół montażowy. Piękne. Kiedyś to ładnie wyglądało. No, z King Size'u. Wszystko wchodzimy, żeby zobaczyć to, co żeśmy chcieli. Ale następny piec piękny. Kurczę. Każdy to inny i ładniejszy. Stroje, tak. To to z naszego filmu. Różne rekwizyty z filmów. Ogór... Ogólnie, o, jak to się nazywało?
Szuflandia. Fragment Szuflandii.
Szuflandia, no właśnie, już tak nie pamiętałem.
Dekoracje z filmu Kingsajz.
Wszystko dekoracje z różnych filmów. Tu jest raj ogólnie. Tu jest przynajmniej ładnie oświetlone. I już przynajmniej można coś pokazać w miarę. Kurde, weź to, to kamerę taką na, na barek. Troszkę ubrań. I tu są opisane z jakich filmów. Bodu kostiumu krzyżackiego. Akurat to. Jaka lampa, ja cię. Jest trochę tu pomieszczeń naprawdę, chodzenia, czytania. Ogrom, ogrom. Ida tak, o. I można, widzę, sobie posłuchać.
Dana pod wodę, obudowa kamery. Beatka Walkman. Hm. Magnetofon spoolowy. Naga, nagra. Dobrze mówię, dobrze. O kurczę, tutaj co za cudo. A tutaj kamerki. Wszystkie rodzaje kamer, jak to w środku nawet wygląda. Krzyż maltański jakiś. No, takie cudo to mieliśmy, Beatka. Wkładało się klisze. Nowy projektor obrazkowy, Ania.
No ja też byłam zielona.
Tu jest, widzę, inna nazwa tamten. To były czasy. Ale tu są te mechanizmy, no naprawdę. Konkretna maszyna. Świat bajek widzę najbardziej oblegany. Dzisiaj duży ruch. Wszystkie bajki jakie są. Muminki, Reksio, Bolek i Lolek.
Potrzymaj psa, zrobię sobie jakieś zdjęcie.
Przygody Misia Koralgola, proszę. Kurde, ale tego jest. O, mój Misiu Szatek, tak? No, to moje czasy. Dzieci lubią misie. Oblegane jak animacje lalkowe, co tu jest, rysunkowe. Tu jest jakieś mieszane coś. Strasznie tu jest głośno. Kotek Filemon, proszę. Wróbel, o, przygody wróbla Ćwirka. Też to się oglądało. Pięknie tutaj. Fajnie to zrobione.
No to z czego to jest? Pięknie to zrobione tu jest. Latająca maszyna. Aha, to tego nie kojarzę. Szafki z różnymi rzeczami. A, i tu są imiona, nazwiska. Kto kto co miał. Każdy miał coś innego. Głównie po to, żeśmy tu przyjechali, żeby sobie zwiedzić w tym kinie, w tym muzeum kinematografii. Proszę, wszystko z filmu, z Kingsajz. Piękna sprawa. Ale gorąco w środku. Fajnie. Ogromne to. No i to muzeum też trochę się ciągnie. Trzy kondygnacje. Jest co tutaj chodzić, czytać, naprawdę. Niektóre są y, sale nieoświetlone dobrze. No i to nie będzie wszystko ładnie wyglądać pięknie. Ale na żywo przyjechać, dwadzieścia osiem złotych bilet, cały normalny. Opłaca się. No i dzisiaj oblegane. Ludzi konkret.